No hej, wam przyznam szczerze, że nie pamiętam, kiedy ostatnio włączałem kamerę. W każdym razie drobne zmiany. Jak, jak drobne, takie, że nie jestem teraz w Houston, tylko jestem w Panamie. Siedzę właśnie w busie na lotnisku i będę jechał do hotelu. No i jutro prawdopodobnie na statek będę wchodził tutaj w Panamie. Jak tylko na nim skończę, to będę wracał znowu do Houston. No, takie życie na walizkach, fajne, nie? Yy, tyle rzeczy mam, mam do powiedzenia, ale powiem wam tak. W czwartek cały dzień, wiadomo, byłem na nogach. Potem się okazało, że na noc musiałem pojechać na statek. Pracowałem całą noc do godziny dwunastej. Potem szybciutko na lotnisko, ledwo zdążyłem na samolot. No i przyleciałem właśnie tutaj do tego, do tej, do tej Panamy, gdzie jest godzina teraz y, chyba dwudziesta. Więc jestem po całym dniu, całej nocy i całym dniu. I cieszę się, że teraz na statek nie muszę wchodzić, tylko właśnie, że do hotelu jedziemy. Ale masakra, nie wiem, czy będę w stanie nawet pokój pokazać. Mi się wydaje, że jak przyjdę, nawet prysznica nie wezmę. Tak się walnę, tak, <laughs> na uzio. <laughs> Dobra, do później. Nie będę tego busa pokazywał, bo sobie... Ja nie lubię jakoś tak pokazywać. Pomyślcie, jakbyście się czuli, jak siedzicie sobie z rodziną i tak dalej, a ktoś nagle na was kieruje kamerę i zaczyna coś do niej mówić. Dobra, tutaj zaczyna się ciasno robić. No dobra, jestem w hotelu, e, nagrywam, nagrywam dlatego, że wolę teraz nagrać, jak tu jeszcze jest czysto, bo jak potem się tutaj rozłożę, to będzie wstyd zwyczajnie. E, hotel się nazywa Crowne Plaza, e, jest bardzo blisko lotniska, dosłownie pięć minut samochodem, kosztuje sto sześćdziesiąt dolarów ten pokoik, to jest jednoosobowy, znaczy single, tak, a łóżko i tak podwójne. Chyba że mi dali double room. W każdym razie single kosztuje sto sześćdziesiąt pięć, a double kosztuje sto osiemdziesiąt pięć. Tak, to moje graty, nimi się nie przejmujcie. Ok, tu są drzwi wejściowe. Zobaczmy, jak tam wygląda na korytarzu. Yy, tam nie będę nagrywał, bo ktoś tam chodzi. Albo tak. Pstryk, taki korytarzyk. Przejdźmy do łazienki. Czasami odnoszę wrażenie, że ten mój kanał powinien się nazywać, no nie wiem, coś związane chyba z, z hotelarstwem. O, tutaj zmordowany Sebastian. No i standardowo w sumie, tak? Tutaj lusterko do golenia się, to jest takie powiększające się. Zobaczcie, ono, ono powiększa. Pa, sami siebie, teraz będziecie mieć incepcję. <laughs> No dobra. E, I co? No klasycznie. Lubię, jak są takie duże lustra. Szczególnie jak człowiek się, o, walnie się pod taki prysznic i może sobie podziwiać przystojniaka w lustrze. <laughs> Okej. Okay. Wszystko dla dwóch osób tutaj, jak widać, więc naprawdę to jest, to jest double room. Dla nich to bez różnicy, jak mają więcej wolnych takich, to taki dają w normalnej cenie. Dobra, kolejne lustro, no i co tutaj mamy? Mamy telewizor jakiej firmy? Samsung. Czyli co, znowu Koreańczycy, wszędzie Koreańczycy i się dziwicie, że oni tak dobrze prosperują, jak tyle sprzętów na całym świecie y, można od nich dostać. Gniazdka mają w standardzie amerykańskim, niestety. Godzina dwudziesta pierwsza piętnaście, ja się czuję, jakby była trzecia w nocy już. Jest klimatyzacja. To działa w dwie strony, tak? Ten klimaty, ta klimatyzacja, czyli zarówno może grzać, jak i chłodzić. E, można sobie, widzę, zrobić kawę, czyli tak samo jak w tym Sheratonie, co byłem tam w Houston, co do niego jeszcze wrócę. Ale kurczę, no, nie mają ani jednego gniazdka europejskiego. No tak, tak głupio, głupio trochę. A to jest pewnie pojemnik na lód. Nie mają tutaj minibaru. Widok będzie pewnie bardzo przeciętny. O, ten właśnie, ten bus mnie właśnie przywiózł przed chwilą. On tak co chwilę kursuje. Co trzydzieści minut. No i tyle. Więc teraz mam do wyboru, bo jestem nieprzytomny, ja mam do wyboru, specjalnie sobie jeszcze tutaj w takim sklepiku hotelowym kupiłem coś do picia i coś tam do jedzenia, na jakąś przekąskę, bo przyznam, że jestem taki właśnie zrąbany, że nie chce mi się schodzić na kolację i bardzo prawdopodobne, że teraz tylko coś sobie tam nie przegryzę, popiję, wezmę prysznic i buch do buzia! <laughs> Bo nie wiem, jak to będzie jutro wyglądało. Wiecie, jak to jest w mojej branży. Yy, może być tak, że o godzinie szóstej rano zadzwonią, albo o piątej, o czwartej mogą zadzwonić, że proszę zejść na dół, bo kierowca czeka. Na takie coś trzeba być gotowym. Na chwilę obecną nie mam informacji, o której po mnie przyjadą. O, tutaj jakiś szafik się ukrył. A, jest sejfix. No standardowo też, tak? Jest żelazko, jest deska do prasowania. Deska do prasowania nie ma śladów krwi na sobie, więc nie była kupowana w Lidlu. No i nic. Dobrej nocy wam życzę. Z Panamy tym razem. Hejka. No hej wam ponownie, jest sobotni poranek, już zadzwonili do mnie o siódmej rano. Panie, zbieraj się, pan zbieraj, bo na statek, na statek służbowo. E, więc co, więc pokażę wam tylko widok tutaj z okna, tam przed nami, w oddali. Kamera trochę oddala, tak naprawdę to jest e, nawet bliżej niż się wydaje. Spokojnie na piechotę by można było dojść. Tam jest lotnisko. Więc naprawdę jesteśmy bardzo blisko lotniska. Ruch tutaj w Panamie widać klasyczny, jak, jak w Europie kontynentalnej, jak w Polsce. Ale ciężarówka długa.
Yy, tak czy inaczej, wskakuję teraz na statek, nie wiem kiedy z niego zejdę, ale wiem, że samolot powrotny mam w niedzielę, ale jest teraz sobotni poranek. Jeżeli więc dosyć szybko uporam się na statku i będzie możliwość, żeby tutaj wrócić, to mam nadzieję, że właśnie, no zwyczajnie opłacę jakiegoś taksówkarza, żeby mnie gdzieś zabrał. O ile taka możliwość będzie, bo może agent mnie tutaj przywiezie z powrotem do hotelu, nie wiem, zobaczymy. Ale naprawdę chciałbym troszkę pozwiedzać Panamę, dlatego że jestem tutaj, nie wiem, drugi czy trzeci raz i jakoś nigdy nie miałem okazji, żeby, żeby cokolwiek zobaczyć, nad czym ubolewam. Dobra, zbieram się powoli, trzymajcie się i do później. Trzymajcie kciuki, żeby na statku wszystko poszło jak należy, bez jaj żadnych. Włączyłem kamerę jeszcze na chwilę, ponieważ mam jeszcze jakieś około, nie wiem, dziesięć minut, więc postanowiłem, że póki tutaj jest cichutko, to wam coś opowiem, ale kamerę skieruję tutaj na drogę, to zobaczcie, jak tutaj, jakie tutaj samochody jeżdżą po Panamie. I będę wam opowiadał, co to się stało na lotnisku. Otóż wracałem liniami, znaczy leciałem tutaj liniami United Airlines i kiedyś byłem zdania, że te amerykańskie linie lotnicze, czyli, czyli właśnie takie jak United, czy tam, nie wiem, American Airlines, że są niskiej jakości. Nawet porównywałem je z tymi afrykańskimi. No i muszę swoje zdanie podtrzymać. Czyli dalej uważam, że najlepsze są te azjatyckie, potem europejskie i na końcu na, na równi afrykańskie oraz amerykańskie. I teraz tak, pierwszy kłopot był na lotnisku. Gdy przylatywałem do Stanów Zjednoczonych, moja walizka nie była za ciężka, a tutaj na lotnisku asystowała mi taka, asystowała mi taka pani podczas check-inu i stwierdziła, że moja walizka jest za ciężka, tam bodajże o pięć funtów, tam nie wiem, powiedzmy, że jakieś dwa trzy kilogramy za ciężka i że muszę dopłacić za, za tą walizeczkę. No to się pytam ile? Ona mówi dwieście dolarów. No sorry bardzo, ale dwa kilogramy przekraczam bagaż i mam osiemset złotych dopłacić, no jakaś chora stawka. No i ona już tam coś wklepuje i mówi, proszę przejechać tutaj kartą. Ja mówię, no zwolnij kobieto, tak, dwieście dolarów zapłacę, bo dwa kilo mam za dużo, coś z tej walizki wyciągnę, coś wykombinuję. Ale problem polegał na tym, że plecak już miałem taki zapakowany, że no, no naprawdę już by się tam nic nie zmieściło, tych dwóch kilogramów bym do plecaka nie wsadził. Ale ja mam tak mądrze to rozwiązane, że ta moja walizeczka z narzędziami nadaje się spokojnie do tego, żeby wyciągnąć ją z tej dużej walizy, z tej skrzyni i żeby w razie czego nadać ją osobno. No i się pytam, a jaka będzie kwota, jeżeli ja wyjmę właśnie tą, tą, tą moją walizkę z narzędziami i nadam je jako dwie osobne? Czyli łącznie taka sama waga będzie, ale, ale jako dwa bagaże. A ona sprawdza i mówi, że trzydzieści dolarów. No i się wtedy trochę wkurzyłem, bo ona taka uśmiechnięta, taka sympatyczna niby tego, a zamiast doradzić klientowi, że proszę pana, po co pan będzie płacił dwieście dolarów, proszę to nadać jako drugi bagaż i będzie pan miał trzydzieści dolarów dopłaty, a nie dwieście. No to oczywiście czegoś takiego nie zrobi, bo ona pracuje dla United Airlines i najważniejsze to, żeby ta ich firma y, y, dobrze zarobiła.
Czyli to był taki pierwszy mankament, że nie można ufać tym pracownikom, że oni w jakiś, spo-, w jakiś sposób nas będą wspierać, czy coś dobrego doradzą, bo oni tylko dbają o swoją korporację. Drugi problem polegał na tym, że jak już byłem w samolocie, no to ten lot trwał dobrych kilka godzin. Naprawdę to był dosyć długi lot i ani nie zaproponowali, czy nie, że jakiś tam bardzo długi, ale no wystarczająco trwał, żeby się jednak tymi klientami, pasażerami zainteresować. I tak, po pierwsze w całym, w całym samolocie, który był dosyć spory, były tylko trzy toalety i kolejki po dwadzieścia metrów do toalety. Po drugie oferowali coś tylko i wyłącznie coś do picia dawali, żadnego posiłku nie było. No i po trzecie, jak to typowo, jak to w Stanach, yy, żadne, żadnego systemu multimedialnego, tak? Czyli zapomnijcie o tym, że sobie włączycie jakiś... Yy, dobra, to już na mnie dam. Yy, zapomnijcie o tym, że włączycie sobie jakiś film, żeby czas wam szybciej minął. No, siedzicie i gapicie się w krzesło przed wami. No ja pierdzielę, wiadomo, jak ktoś tam, ktoś wcześniej pomyślał, to albo zabiera coś swojego, albo zabiera sobie jakąś książkę, albo no nie wiem, yy, yy, laptopa nawet nie, bo potem ciężko wstać, żeby to, żeby to wytargać z góry i, i tego laptopa sobie otworzyć. Ale tak mówię, rozumiem, jeżeli loty są bardzo krótkie, tam maksymalnie do dwóch, do dwóch godzin, to już naprawdę maks, to wtedy jeszcze rozumiem, że ch-, że są chytrzy na kasę i ten, i żadnego tam systemu multimedialnego nie wsadzą. No ale jak lot trwa ponad dwie godziny, no to wyobraźcie sobie, że nie wiem, dwie msze w kościele, tak, siedzicie i patrzycie. Przecież to człowieka może aż coś trafić, prawda? A. W każdym razie mi się, mi się to bardzo nie spodobało, że, że, że te samoloty są takie przestarzałe, są tak źle skonstruowane, byleby napchać ludzi jak sardynek. Jakościowo to, to naprawdę kiepsko wygląda. Pamiętam, że właśnie jak gdzieś tam leciałem, nie wiem, czy z Bahrajnu to do, do Dohy, czy jakieś takie tam połączenie właśnie, ale tam na, na Bliskim Wschodzie. Lot trwał godzinę, a na wypasie, wszystko naprawdę na wypasie, na wypasie duże wyświetlacze, e, bardzo duży wybór, wybór filmów i naprawdę czas wtedy dużo szybciej mija. No i ostatnia rzecz, to jeszcze zdali mi złe, złe takie dokumenty do wypełnienia, czyli jak się przylatuje, trzeba tam deklarację wypełnić tą celną i jeszcze jakiś tam inny dokument. No to okazało się, że dali mi o jeden za dużo i też na niepotrzebnie to zupełnie wypełniałem, ponieważ nikt tego ode mnie potem nie wymagał. Ciekaw jestem, czy będę wracał tymi samymi liniami, czy sytuacja się powtórzy. W razie czego naściąga... <clears throat> naściąga. Jest to w posiadaniu <laughs> jakiegoś tam filmu, więc sobie na laptopie zobaczę. I mam jeszcze książkę, tylko książka mi się, to jest ta ostatnia część sagi, sagi Endera. Yy, wiecie, jest gra, jak to było? Gra, gra Endera, czy jakoś tak, była pierwsza część, taki film był, no ale potem jeszcze jest, nie wiem, Mówca Umarłych, yy, jakiś tam Ksenosyd bodajże i teraz czytam Dzieci Umysłu, to jest czwarta, czy tam też piąta, nie pamiętam. Yy, Ko- Kończy mi się ta książka, dlatego muszę sobie jakieś tam właśnie filmy sobie jakieś zorganizowałem, ale też muszę zacząć się orientować, jaka kolejna saga będzie, dlatego że ja lubię bardzo filmy, znaczy, przepraszam, bardzo lubię nie tylko filmy, ale książki science fiction, z tym, że mnie jakaś książka wciągnie, no to chciałbym jakąś kontynuację, prawda? I dlatego nie lubię takich pojedynczych książek, wolę sa- całe sagi. I moja ulubiona na chwilę obecną to jest, co? E, chyba Honor Harrington mi się najbardziej podobała ta cała saga oraz no typowo, tak jak chyba każdy, każdy fan science fiction, Fundacja oraz Roboty. I to były te trzy, które mi się najbardziej podobały. Ta, ten Ender taki nie najgorszy, może być też. No ale szukam czegoś nowego już powoli. Dobra, nic, zmykam na dół, bo jest co ósma czterdzieści jeden, o dziewiątej będzie kierowca, jeszcze muszę się tam wymeldować. Hejka.
Pero a veces para allá en los pueblos por ahí se, se aprieta.
La aprieta. Mira, bueno, yo imagino que aquí en la
Sí, sí, ya de aquí van reduciendo los pasos.
que venía con
Nawet tutaj mają McDonaldy.
Sí, a mí me pasa a veces también así. También. Que sí, que mucho carro, que mucho tranque, que le han complicado la vida, que tienen que madrugar mucho, que cuando con la caseta.
Coño, pero la caseta así como van a joder.
Ellos mismos se van a joder. Ellos mismos se van a joder también.
Sí, porque
Me va a decir a mí que ellos no lo utilizan.
van a tener que pagar. Y la, también lo, lo de Villalucre, viste que están molestando por eso.
Ah, porque hay una que no, hay una, creo que es la que saliendo de aquí para Villalucre que no paga.
Bardzo duży wpływ Stanów Zjednoczonych na ten kraj. Właścicielami, chyba nie wiem, czy właścicielami kanału panamskiego, czy ogólnie były Stany Zjednoczone do dziewięćdziesiątego dziewiątego roku.
Ah, tampoco allá para entrar a Villalucre. Entonces,
El pobre siempre ve como jode.
Nie pamiętam, czy chodziło tylko o kanał panamski, czy jeszcze jakąś większą część Panamy.
Una vaina jode.
entonces dije, dije no, que, que van a, van a, a poner no sé cuánta policía, una, imagínate esa vaina.
O, ale traki u was.
Ajá, yo oí que acá esta gente en Rana querían poner de la entrada allá donde, donde, donde tú entras al, al corredor, eh, creo que querían poner cincuenta y cuatro policías muertos.
Tan ebrios ellos, tan locos.
O, drobna stłuczka.
Eh, estaba parado el taxi dejando a una gente y que ahí mismo quería dar vuelta en U, o sea, ahí mismo.
W ogóle ta Panama to dla mnie połączenie Stanów Zjednoczonych i Afryki na chwilę obecną, z tego co widzę.
No lo entendí.
Es que ellos, ellos, ellos aquí hacen lo que les da la gana.
Aquí, paró aquí y quería hacer así. Che, comienza a tocar el tipo, los carros no lo dejaban pasar. Y yo, oye, avanza y tú estás por ahí. Entonces, me dijo, para joder. Entonces yo digo, bueno, asumí aquí doblar a la derecha o a la izquierda. No sé, siguió yendo recto.
Que lo voy a joder hasta donde vaya.
Sí. Ahí adelante fue que me di. Y por fuera de porque quieren hacer la vaina y mierda.
Zasieki jak w Peru. Tam lubią takie płoty wysokie stawiać. Często pod napięciem.
Y eso que estos policías tampoco estaban estos aquí al inicio, estos no estaban.
Entonces lo que pasa es que también como le tiraron el asfalto a la calle, la gente la usa más ahora.
Ah, claro, la repararon.
Sí. Entonces si la calle está...
Y la gente comenzaron a meterse así y ya ahí se dañó la...
Sí, sí, sí. Mi mamá vive en Piedra, mi mamá cogió una de las primeras casas que era piso y techo en ese tiempo.
Ale się
Así te las daba el gobierno. Y, y, y estamos hablando del gobierno de Trujillo, que la daba piso y techo.
temu pasażerowi na prawo od kierowcy się buzia od godziny nie zamyka.
Tú te encargabas de limpiar.
Ciągle gada.
Ah, pero ya.
No, pero, pero, pero de, de,
Jedziemy, jedziemy, końca to nie ma. I czuję się, jakbym jechał przez, przez Jamajkę.
Estaba trabajando.
Kiedyś też tak jechałem właśnie jakimiś górami.
yo casi no tengo la mayoría de esta gente.
<laughs>
Y ahí hay los hijos de los viejos han quedado ahí.
Tylko że tam było, tam było bardziej dziko. Tutaj jednak wszędzie jakieś zabudowania. Bardziej cywilizowane to się wydaje.
¿Viste ese carro?
Sí.
Estaba como corrido, pero estaba de frente.
Bardzo ładnie tutaj jest, przyznam.
Aquí más era la llanta como
Ajá, mira así.
Pero te lleva para acá para la ciudad o para acá para Colón.
¿Mm?
Te lleva para la ciudad o para Colón.
Eh,
Taką przyrodę to ja lubię.
la de la casa
Ah, ya, ya.
I jaka pogoda. A.
me queda así en el
<laughs> Fajnie, co?
Yo tengo mi carro ahí en el.
I teraz jedziemy na północ od Panamy, dlatego że... O. No, dlatego, że statek jest teraz, z tego co się orientuję, to jest po stronie Morza Karaibskiego i będzie przepływał na stronę Oceanu
Eso está carito, ¿ah?
vendió porque es que ellos dicen que tenían un chofer.
Spokojnego.
Yo trabajo
I gdzieś tam muszę na niego wskoczyć, zrobić swoje i zejść. Ze mną w samochodzie jeszcze jest trójka załogantów, dlatego nie, nie filmuję w środku.
asistía a esa y botaron al chofer.
Ahora, a pesar de, a pesar de que Ecuador es izquierdista,
Dojechaliśmy do jakiegoś miasteczka. Przyznam, że same apartamenty tutaj. <laughs>
hablaba yo,
Zostawię włączoną kamerę przez chwilę, bo jestem w szoku, co tutaj,
ellos se manejan con el dólar.
Sí, sí, ellos, ellos aplicaron con el dólar, todo el cambio que ellos.
co tutaj widzę czasami. Może się uda jeszcze takie ciekawe obiekty nagrać.
Ellos, ellos, ellos me decían, mira, inclusive ustedes por lo menos tienen una, una moneda que los representa a ustedes. Por lo menos ustedes tienen algo que los representa. Se maneja el dólar, pero también ustedes tienen su moneda. Nosotros tenemos petróleo y no tenemos una moneda que nos represente. Nosotros nos manejamos con el dólar.
Przepiękne apartamenty z tarasami.
¿A cuánto cogido ahí?
Nie wiem, czy widzieliście te podłączenia. <laughs> Tam były rzeźnia.
Pero eh, todo el mundo lleva es de dos para arriba.
Sí, mira, Tiene cinco ahí entaconados.
To tak było pięknie jeszcze niedawno, a teraz taki syf.
Y tú vas a de Panamá y diciendo uno nada más.
Ajá. En estos días yo compré ahí en, en, en el aeropuerto.
Ajá.
Uno que se hace. Compré uno como a las nueve de la mañana y el otro lo compré casi como a las dos de la tarde.
Taki trawnik ładny, zadbany. <laughs>
Para poder comprar dos, dos sí, porque no me vendían así a la vez y quedó.
Dos bolsitas, no, no.
Kurczę, szkoda, że nie wiem dokładnie, gdzie jestem. Później to jakoś postaram się zweryfikować. Chyba że gdzieś mi się uda jakąś tabliczkę nagrać, będzie nazwa. Ale tam oddali widzę duży statek pasażerski, więc to musi być jakaś popularna miejscowość.
Tiempo pasamos, no iba a cerrar esta luz.
Nie wiem, czy będzie go widać.
Ay, aquí es un problema total, la calle está tan reventada y para allá reventaron toda esta calle. Ya no puedo.
Znalazłem nazwę. Port nazywa się Kolon.
Ojalá que esa vaina le salga bien acá.
Hmm.
Activo la economía acá.
Strasznie mocno wieje, ale tej ochrony na ten na przeciwwiatrowej nie mam, cholera. Ciekaw jestem, czy da się nagrywać na zewnątrz. Jeszcze jedno ujęcie, bo to wam muszę pokazać. Zobaczcie, co tam jest na, na tym statku. Mam nadzieję, że da się to jakoś... O. To jest chyba ścianka do wspinaczki, mi się wydaje. Nieważne, że tam z mostka nic nie widzą. Ważne, że się mogą turyści powspinać, pasażerowie. <laughs> Tam będzie, nie wiem, czy to jest restauracja, tam będzie. Mostek chyba będzie tam, z tamtej strony. O, come on. Przesuńcie się, turyści. <laughs> A. Teraz czas popłynąć łódką. Sorry za wiatr. Nie, to nie będzie ta łódka, tylko ta. <laughs> Oj tam, oj tam. <laughs> Mam problem z tym wiatrem, dlatego że to coś, co kupiłem przeciwwiatrowe, źle to troszkę zamocowałem i to mi się zwyczajnie zerwało, muszę to jakoś potem w domu poprawić. Ale będę teraz nagrywał, jak będziemy płynąć, jak będzie zwyczajnie zbyt silny wiatr, to jakąś muzyczkę włączę. Dobra, zanim, zanim ogłuchniecie, bo ostro wieje. Jeszcze raz tą łódeczką płynę, aczkolwiek wolałbym taką. Nazywa się Monarchia, tak? Monarchia.
See you, sir.
Okej, see you, bye bye.
Peace out.